Dualizm ducha i materii w platońskim systemie a jungowska psychika. Filozofia Platoona opierała się na rozróżnieniu dwóch podstawowych poziomów rzeczywistości: świata materialnego, zmysłowego i świata idei, duchowego. Świat materialny, według Platoona, jest jedynie niedoskonałym odbiciem świata idei, który stanowi prawdziwą rzeczywistość. Ta fundamentalna różnica między światem zmysłowym a światem idei była punktem wyjścia dla późniejszych koncepcji filozoficznych i psychologicznych, w tym dla teorii Junga. Jung również odwoływał się do dualistycznej struktury rzeczywistości, lecz w odniesieniu do psychiki ludzkiej. Jego system opierał się na dwóch podstawowych wymiarach psychiki: świadomości i nieświadomości. Świadomość w jungowskiej koncepcji można porównać do platońskiego świata zmysłowego. Jest ona ograniczona przez czas i przestrzeń, a jej treść jest kształtowana przez indywidualne doświadczenie. Nieświadomość, szczególnie nieświadomość zbiorowa, przypomina z kolei świat idei Platoona. Jest do pewnego stopnia ponadczasowa, uniwersalna i niezależna od jednostkowej egzystencji, zawierając archetypy i pierwotne wzorce, które organizują psychiczne życie człowieka. Dualizm ducha i materii ujawnia się w psychologii Junga między innymi w wyobrażeniu dychotomicznej relacji między ciałem i psyche, duchem, w dualistycznej naturze archetypów, w dychotomicznej naturze relacji między ego a jaźnią i tak dalej. Ego, będące centrum świadomości, jest związane z materialnym i indywidualnym doświadczeniem jednostki. To ego odpowiada za orientację w świecie zewnętrznym i organizację codziennego życia. Jaźń jako nieświadomy podmiot, ale i jako archetyp pełni, symbolizuje tu specyficzną transcendencję ukrytego w nas czynnika sprawczego, a wręcz duchowego. W kontekście platońskim można powiedzieć, że jaźń stanowi analogię do świata idei, będącego uniwersalnym fundamentem wszelkiego istnienia. Ponadto, hierarchiczna relacja między ego a jaźnią w systemie Junga przypomina platońską hierarchię bytów, gdzie materia jest podporządkowana duchowi. Jungowska jaźń pełni funkcję nadrzędną, stanowiąc cel i zwieńczenie procesu rozwoju psychicznego. Ego, choć kluczowe dla codziennego funkcjonowania, powinno tu dążyć do integracji z jaźnią, aby osiągnąć wewnętrzną harmonię i pełnię. Proces indywiduacji a platońskie dążenie do transcendencji. Jednym z centralnych elementów teorii Junga jest proces indywiduacji, czyli dążenie do zjednoczenia świadomości i nieświadomości w harmonijną całość.
Proces ten można porównać do platońskiego dążenia duszy do powrotu do świata idei. Platon uważał, że dusza ludzka, związana z ciałem, tęskni za transcendencją i powrotem do pierwotnej jedności ze światem idei. Podobnie Jung widział proces indywiduacji jako drogę prowadzącą do pełni psychicznej, w której jednostka integruje przeciwstawne aspekty swojej osobowości, takie jak świadomość i nieświadomość, ego i jaźń, materia i duch. Proces indywiduacji ma zarówno wymiar indywidualny, jak i uniwersalny. Z jednej strony dotyczy osobistego rozwoju jednostki, z drugiej odnosi się do archetypowych wzorców, które przekraczają granice indywidualnej egzystencji. W ten sposób Jung kontynuuje platońską tradycję myślenia o dualizmie ducha i materii, poszukując integracji tych dwóch wymiarów w celu osiągnięcia wyższego poziomu świadomości i egzystencji.